Z tego tytułu bezpieczeństwo zdrowotne. A czytając artykuły w tej gazecie, o której pan właśnie wspomniał, nie wymienię nazwy, pewnych osób, to jednoznacznie wnioskuję ja i nie tylko ja, ale i zarząd, że budowa czy rozbudowa tego szpitala ma polegać na zmniejszeniu liczby łóżek i zmniejszeniu personelu. Nie wiem, czy mieszkańcy powiatu i pracownicy szpitala tak mocno to poprą. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Pan wicestarosta, proszę.
Panie Antoni Janik, ja nie bez przyczyny, składając oświadczenie na przedostatniej sesji, mówiłem o księdze Koheleta. Pan z uporem maniaka.
Panie wicestarosto, pan nie ma prawa wygłaszać manifestów politycznych, proszę pana.
Pan z uporem maniaka tysiąckroć powtarza, że nic nie robimy.
Pana miejsce jest siedzieć cicho, słuchać uważnie i wykonywać swoje obowiązki. I panie starosto, niech się pan tak, no, powiem, nie uśmiecha.
Panie przewodniczący,
Pan ma obowiązek pouczyć swojego podwładnego, jak ma się zachowywać na sesji.
Panie radny, odbieram panu głos.
Ja mam...
Odbieram panu głos w tej chwili.
Nie ma takiej możliwości, proszę pana.
otóż, panie radny Janik, protestuję w sposób jasny, jednoznaczny i wyraźny. Nie ma sytuacji mówienia o przejęciu szpitala w obce ręce. To pan, i zadaję publicznie pytanie, głosował, nie głosował za przyjęciem uchwały, która mówiła, że Zarząd Powiatu Wolsztyńskiego nie wyraża zgodę na prywatyzację tego majątku.
To nie była uchwała.
Pan jako radny sugeruje rzeczy, które nie mają miejsca. Cytuję. Realizuje pan przekręt, panie starosto. Nie wiem jaki. Pan starosta co tydzień może wydać pozwolenie na budowę i je zmienić. Panie radny, niech pan zmieni stanowisko, niech pan zmieni język, niech pan mówi do nas jako do ludzi, którzy tak jak ja chcę mieć do pana szacunek, będą mieli do nas. W tej chwili niestety, bardzo mi przykro, ale zadam panu to pytanie. Czy chciałby pan doprowadzić naszymi rękoma, żeby tu było drugie Rudno? Żeby była likwidacja majątku, który społecznie jest potrzebny, a który został sprzeniewierzony?
Panie,
Panie radny,
nie, chwileczkę, chwileczkę. To jest bezczelne oszczerstwo.
jest.
Sprawy zostały wyjaśnione i to dzięki moim staraniom majątek ten znalazł się we władaniu gminy Wolsztyn. Tylko że byli na tyle nieuczciwi, że nie przeprosili za takie pomówienie, jak pan tu teraz głosi, i nie podziękowali za mój trud dla zabezpieczenia majątku.
I to jest bezczelne łgarstwo. Pan jako były członek Lewicy realizuje ten plan, który mi w 1991 roku obiecał sekretarz SDPiR, wtedy nie socjaldemokracja obecna, że się zemszczą na nią. I pan się wpisuje w tą retorykę, pan się wpisuje w ten plan, taki łobuzerski plan zemsty na tym, który z poświęceniem wykonał zadanie swoje i to w sposób wzorowy. Ja byłem przesłuchiwany 29 lipca 1992 roku przez prokuratora wojewódzkiego, bo był donos ze środowiska właśnie waszego, że jakoby tam się coś złego stało. 4,5 godziny byłem przesłuchiwany, mam pełną dokumentację z tego i pani prokurator, taka już pani ja mam prawo.
Panie radny, proszę do rzeczy.
Zostałem tu w sposób bezczelny oskarżony o jakieś sprzeniewierzenie. Pani prokurator powiedziała mi, że na pytanie końcowe, czy rzeczywiście to ma, tak jak tam sugerują ci, którzy donieśli na mnie, mówi tak, rzeczywiście pan zrobił najlepiej jak można to było załatwić. Ja mam nakręcony film z tego i to, że mienie ruchome zostało rozdysponowane nieodpłatnie jednostkom budżetowym, to jest też prawidłowe i w ten sposób pan zabezpieczył obiekt przed włamaniami, kradzieżą i dewastacją obiektu. To był lipiec, ale rok wcześniej na mój wniosek i prośbę do pana wojewody, żeby jeżeli Rada Gminna wystąpi o przekazanie nieodpłatne ośrodka, żeby się na to zgodził, wyraził na to zgodę. Z mojego wniosku odbyło się wyjazdowe posiedzenie Rady Społecznej, Rady Miejskiej Wolsztyńskiej w tymże ośrodku i Rada jednogłośnie przyjęła uchwałę o przejęciu ośrodka na majątek gminy Wolsztyn. I to jest ze wszech miar godne pochwały i uznania, a pan mi tu opowiada bajki i bezczelnie pan mnie oskarża o jakieś sprzeniewierzenia. To jest, jak gdybym sprzeniewierzył, to bym nie jeździł rowerem dzisiaj, tylko taką wypasioną bryką jak tutaj nie jeden.
Dziękuję, panie radny.
Proszę Państwa, to naprawdę, naprawdę trzeba mieć naprawdę brak wyobraźni i szczególnej bezczelności, żeby w ten sposób atakować.
Dziękuję.
A na potwierdzenie tego, o czym mówię, mam pełną dokumentację.
Dziękuję, panie radny.
Co się stało z majątkiem.
Dziękuję. Trzy zdania.
Panie, trzy zdania.
Naprawdę niech pan przestanie atakować mnie na sesjach.
Trzy zdania.
Panu nie wolno, proszę pana.
Trzy
Panie
Pan ma
zdania.
radny.
siedzieć cicho, uważnie słuchać i wykonywać swoje obowiązki.
Po pierwsze, wyjazdowa sesja, o której pan mówi w Rudnie, Rady Miejskiej Wolsztyna, odbyła się, w której uczestniczyłem, byłem radnym tamtej kadencji.
To wiem o tym.
Po drugie, nie byłem, nie jestem i nie będę członkiem ugrupowania partyjnego, które jest związane z barwą czerwoną i socjalistyczną.
Ale był pan wtedy.
Jeżeli pan dzisiaj jest apologetą tych ludzi, którzy siedzą obok pana, tak jak pan Kurp i pan Zając, to jest tylko i wyłącznie pański wybór.
Dziękuję. Zgłaszał się pan radny Janusz Mrozkowiak. Proszę.
Tak, na końcu i będę mówił bardzo spokojnie. Ja chciałbym nawiązać, Romku, do twoich słów. Nie użyłem specjalnie słowa panie radny, tylko Romku. Ja również chyba jem już drugą szczękę, jeżeli chodzi o samorząd powiatowy. Muszę państwu powiedzieć, że nie wiem, chciałbym, żebyśmy teraz jakoś, nie wiem, wstali, ujęli się za ręce albo coś takiego, bo nie, wcale nie żartuję, proszę się nie śmiać, bo jak jestem już kilkanaście lat, to takiej sytuacji nie było i nie było takiego obrażania się, wyciągania jakichś sytuacji, powiedzmy sobie, z zaświatów sprzed 20-30 lat, obrażania się, bo tak to niestety traktuję. Proszę mi wierzyć, zawsze staram się, żeby chociażby moje słowa, może które czasem ktoś tam odbiera, że są no, w jakiś sposób bardzo dociekliwe, ale staram się, żeby były zrównoważone i staram się, żeby nikogo nie obraziły. Dzisiaj na sesji tutaj rozmawiamy, ale jeżeli wyjdziemy z tej sesji, ja każdemu z Państwa podam rękę, z każdym z Państwa porozmawiam i każdemu z szacunkiem no, powiem dzień dobry i do widzenia. Może ja mam taką propozycję. Może, drodzy Państwo, bo niestety piłka jest po stronie tej koalicji, którą może dzisiaj tak niechlubnie nazwałem i przez to może wbiłem troszeczkę kij w mrowisko. Ale może umówmy się od następnej sesji. Niech to będzie krótka, merytoryczna rozmowa. Jeżeli ktoś nie ma racji, to po prostu powiedzieć mu, nie ma pan racji i zamilczeć. Nie obrażać się wzajemnie, nie wyciągać jakiejś sytuacji, słuchajcie, z rękawa. Niech to będzie już teraz spokój, bez obrażania się, tak jak to było chociażby dwie kadencje wcześniej, Romku, pamiętasz? Również były burze, również się spieraliśmy, ale jakoś to było spokojnie. O ten spokój, o zgodę, chociażby w kwestii szpitala, bardzo proszę i do Państwa radnych wszystkich apeluję. Panie Przewodniczący, skoro jestem przy głosie, 6 godzin to jest naprawdę dużo. Ja sam już padam, czy może można by było zrobić dwie sesje, 3 godziny. Ja myślę, że to, co się teraz dzieje, ta burza związana między innymi jest z tym, że jesteśmy bardzo zmęczeni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu radnemu. W swojej wypowiedzi pan zawarł bardzo Piękne, ładne i jednocześnie racjonalne zdanie. I o co apelowałem przez całą dzisiejszą sesję i również poprzednią. Niech nasze wypowiedzi są krótkie, precyzyjne, zdecydowane, a jeżeli będziemy w ciągu sesji mówić 10-20 razy o tym samym, to za chwileczkę sięgnie nas 21. Jesteśmy osobami świadomymi i wiemy, co mówimy. I złym zwyczajem jest, że o tej samej sprawie 14-20 razy w ciągu sesji mówimy. Dziękuję. Proszę pana starosto.
Bardzo króciutko, bardzo króciutko, panie przewodniczący. Bardzo dziękuję za wypowiedź. Janusz, twoją, bo też ci powiem po imieniu. Janusz, znamy się nie od dzisiaj. Ja od samego początku mówiłem, drodzy państwo, że zgoda buduje, zgoda rujnuje. I od samego początku mówiłem i byłem skłonny i jestem skłonny do dialogu, co naprawdę pokazałem to w wielu przypadkach. Ale drodzy państwo, jeżeli patrzymy na wszystko z perspektywy kilkunastu lat i teraz wchodzi ktoś nowy i też mu się zaczyna udawać. Robi się, bo ubiegły rok uważam za sukces bohaterów Bielnika, spłacenie kredytów, robienie też inwestycji z gminami, rok obecny, robiona ścieżka, jedna, druga, też szpital. Drodzy państwo, ostatni jestem w tym towarzystwie, który by mówił, że nie zależy mu na szpitalu. Tak jak mi zależy na szpitalu, tak na żadnej osobie. I jest jedna sytuacja podstawowa. Mamy projekt, mamy fundusze, gminy na nas patrzą, to po co mamy walczyć? Ja nigdy nie byłem osobą, nigdy, aby podchodziła do sprawy konfliktowo. Każdy miał szansę. I pan Kurp, i pan Zając. Każdy. Każdy z nich. I pan Janusz, o tym dobrze wiesz. Bo wiesz, jak było na początku. Dlatego, drodzy Państwo, to, co powiedział pan radny Janusz Moskowiak, popieram tak najbardziej. Twórczo, zasadnie i zgodnie. A jeżeli ktoś ma jakiś problem, to powiem jednoznacznie, że jak mam coś powiedzieć, to mogę, ale nie chcę, bo te przypadki, które były wymienione, były tolerowane. I mam na to dokumenty, ale nie będę tego ujawniał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani radna Łucja.
Ja też muszę się odnieść dzisiaj do wypowiedzi pana Zająca, bo czuję się naprawdę obrażona. On, będąc radnym przez tyle lat, ja jestem sołtysem 10 lat i nie było roku, żebym nie pisała wniosku o budowę drogi, budowę chodnika. Odpuściłam w 2014 roku. Powinni radni, co tutaj byli, pamiętać, jak wyglądała sytuacja we wsi. Środek wsi był nieprzejezdny. Dziecko, żeby dowieźć do szkoły, trzeba było jechać polną drogą do Grójca, żeby wrócić do Chobienic z nim do szkoły, bo droga była nieprzejezdna w centrum wsi. Pogotowie przyjechało po mojego sąsiada, musieli go na noszach wynosić chyba z 200 metrów. Bo droga w centrum wsi, w jednej z największej w gminie Siedlec, była nieprzejezdna.
Było zapewnienie z zarządu powiatu, że jak tylko będzie zrobiona kanalizacja sanitarna, powiat robi kanalizację burzową i od razu będzie budowana droga i chodnik. Kanalizacja burzowa została zakończona w 2014 roku i miałam zapewnienia przez panią Teresę Sobkowiak, która była w zarządzie, że powiat ma pieniądze dla Chobienic na budowę kanalizacji i na wykonanie chodnika i drogi. Drogę odnowił nam wykonawca kanalizacji sanitarnej. To jest odnowienie asfaltu. Nikt nie mówi o budowie drogi. My nie żądamy nawet od powiatu, bo wiemy, jaka jest sytuacja, że w pierwszej kolejności jest szpital. Chodzi nam tylko o bezpieczeństwo dzieci, żeby te dzieci miały którędy iść do szkoły. Proszę przyjechać, zobaczyć i pan Zając na pewno nie wie, jak wygląda chodnik w Chobienicy. To jest pobocze, że jak popada, to jest więcej ślizgawka lepsza niż na lodowisku. Już nie mówię, że jedna pani w ubiegłym roku złamała nogę właśnie po deszczu. Ale zapraszam go, niech przyjedzie zobaczyć. W jednym miejscu jest studzienka, w jednym jest zarośnięte trawą. No, w niektórych miejscach można przejść po tym poboczem, ale wszyscy mieszkańcy i dzieci, wszyscy chodzą jezdnią. Teraz jak jest ta jezdnia odnowiona, wiadomo, że żaden kierowca pomalutku nie jedzie. Więc tyle lat czekania, bo mój poprzednik był 18 lat sołtysem i wiem pewnie, bo byłam w Radzie Sołeckiej, że też walczył o tą drogę, ale wciąż było mówione tak. Pierw woda, później kanalizacja, później telefony. Teraz już mamy wszystko od 2014 roku i było zapewnienie i teraz w ubiegłym roku tak było zrobione, że w Kopanicy po wykonaniu kanalizacji od razu była robiona droga i chodnik. U nas tego nie zrobiono. I teraz po tylu latach pan Zając mi zarzuca, że dostałam to po znajomości. To teraz jak ja mam walczyć o drogę do Kiełpin, jeżeli też mi ktoś zarzuci, że coś tam jakieś kamuflaństwo było? Tak nie może być.
Dziękuję. Pan radny Stanisław Skorupa.
Szanowni radni, ja myślę, że jakbyśmy przenieśli dyskusję na komisję, to nie byłoby takiej dyskusji na sesji. Ale od jakiegoś czasu zrobiło się tak, że na komisji się nie dyskutuje, bo nie ma mediów, dyskutuje się na sesji. Nawet dochodzi do prowokacji, że radny nie uczestniczy w komisji, a składa podpis, że był na komisji. Więc proszę wszystkich, uderzmy się w pierś, jak tu kolega mówił, zacznijmy pracować. A jak nie chcecie pracować, to chociaż nie przeszkadzajcie tym, co chcą pracować. Przykładów możemy mnożyć. Zrobiliśmy wyjazdową sesję poświętnie. Moją inicjatywą było tylko dlatego, żeby pokazać paru radnym z miasta Wolsztyna, że powiat nie kończy się na mieście Wolsztyn. Ale oni zrezygnowali po sesji, kiedy myśmy zrobili objazd, oni zrezygnowali z tego oglądania, zobaczenia gminy i powiatu, jak to daleko sięga. Ich nie interesuje, że pogotowie tam jedzie 45 minut. Prawda? No nie interesuje, no taka jest prawda. Do gazet dajemy nieuczciwe wiadomości. Ludzie są zbulwersowani, bo prawda jest inna, inaczej piszą w gazetach. Ja myślę, że wszyscy mają takie odczucie. Jak nie, to ja przepraszam.
Dziękuję panu radnemu. Czy ktoś chciałby jeszcze zabrać głos? Ale proszę króciutko.
Tak, krótko, jak zadeklarowałem. Panie starosto, bo chodzi o to i chciałbym, żeby pan tutaj zrozumiał, że my po prostu się tutaj obawiamy tego, że tych pieniążków nam po prostu nie starczy na tę rozbudowę, że się zadłużymy. Mamy prawo do takiej obawy i się martwimy. Być może czasami jest to wyartykułowane zbyt ostro, ale chodzi mi o to tutaj, żeby nie było takich przepychanek. Po prostu się martwimy, dlatego no, gorzej by było, gdybyśmy stanęli z boku, zwiesili głowę i powiem, no nie będziemy przeszkadzać. Skoro mamy takie obawy, to grzecznie je artykułujemy, bo zostaliśmy wybrani przez ludzi po prostu i mamy do tego prawo. No. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję pan radny, pan starosta.
Panie radny, panie przewodniczący, panie radny, ja powiem tak, jeżeli mamy mówić o oszczędnościach, o różnych rzeczach, to powiem tak, 2014 rok, prawie 19 milionów kredyt. Nikt się nie przejmował i 2018, 20, 21 są największe spłaty, panie skarbnik, tak? Największe spłaty. Ktoś jak to brał kredyty 5-6 lat temu, nie myślał o tym, że za 5-6 lat mamy do spłaty tak potężne kredyty, że nas stać na spłatę góra 2 milionów 200 złotych na rok. My spłacamy w tej chwili kredyty, gdzie mamy już zaplanowane w tym roku też środki na spłacanie kredytu, nie bierzemy żadnego kredytu i ten rok zamkniemy gdzieś sumą, przepraszam, że tak może tu jest zaokrąglę, ale w granicach 15 milionów 500 gdzieś tysięcy, tak? 19 było w styczniu, w grudniu 2014.
Panie starosto, niech pan nie obiecuje, bo będą pana zajęcia jeśli nie wykonanie.
Nie o to chodzi. Ja mówię w tej chwili, panie radny, że w tej chwili mamy tak otoczone. Ja nie obiecuję. Nie obiecuję, tylko mówię, że nie zadłużamy kredytu powiatu. Nie zadłużamy. Oddłużamy, ba, nawet robimy inwestycje. Ubiegły rok, powtórzę, 3300 inwestycja. W tym roku znowu działamy. Jedyną podstawową rzeczą jest to, aby dopasować ten szpital, to jest raz, dostosować. Dwa, też, tak jak państwo mówicie, no przepraszam, tak odbiję, ale no pan Janowicz mówi powodowo kiełpiny. No z czego? Ma pan gdzieś pieniądze? No z czego mamy wziąć? Ale myślimy. Tu nadwyżka, tu troszeczkę, takie coś. Dach na liceum, tego nie stoimy w miejscu. I twierdzenie to, co powiedział pan wicestarosta, że nie robimy nic, to jest naprawdę obraza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pan radny Stanisław Skorupka.
Ja myślę, że teraz jak już tak na spokojnie mówimy, to chciałem dać pod rozwagę jeszcze jedną rzecz, bo przecież Ja nie twierdzę, że droga do Tuboży nie jest potrzebna. Ja już tam jeździłem 5, 10 i 12 lat temu. I dziwię się, że ta droga jest. Ale niedawno był problem drogi Lipowej, prawda? Wybierzmy teraz, która jest bardziej potrzebna, bo myśmy z komisją chcieli pojechać, uzupełnić ten brakujący kawałek, który radny przyniósł na sesję, no ale się okazuje, że wyprzedzili nas drogowcy, nie mogliśmy pojechać, prawda? I podchodźmy racjonalnie do tego. Spotkajmy się dwa razy na komisjach, dyskutujmy, ale nie opluwajmy się.
Dziękuję. Szanowni Państwo, zanim zamknę obrady 22. sesji Rady Powiatu, przypominam, proszę, Panie Starosto, jeszcze jedna informacja.
Tak, Szanowni Państwo, no, informacja, no, powiem tak, bardzo, bardzo ważna i wszystkim też finansowa. Otrzymaliśmy dzisiaj informację dotyczącą, przepraszam,
Starosta przy sesji.
dotyczącą pozwu o zapłatę w postępowaniu upominawczym odszkodowania kwoty 3 726 087 groszy. Powód pan Jacek Adam Kurnatowski za Gościeszyn. Sprawa w tej chwili jest w analizie radców prawnych. Nosimy się zamiarem wynajęcia kancelarii, bo to jest tak poważna i potężna kwota. O roszczeniu może pani mecenas więcej powie na ten temat.
Na czym polega to roszczenie? Dlaczego? Za te wszystkie lata.
Proszę, pani mecenas. Jest to świeża sprawa.
Dzisiaj.
To znaczy ja jeszcze nie czytałam tego pozwu, powiem szczerze, tak, ale generalnie chodzi o to, że został zwrócony pałac w Gościeszynie na rzecz spadkobiercy dawnych właścicieli, tak, czyli pana Jacka Kurnatowskiego.
To przyszło dzisiaj.
I w tej chwili pan Kurnatowski, tak, dochodzi odszkodowania za bezumowne korzystanie z nieruchomości w Gościeszynie, dochodzi...
Do zniszczenia.
Generalnie dochodzi również odszkodowania tytułem braku nakładów, które tam były czynione też, tak?
Środki unijne.
Za zdewastowanie, tak?
Dziękuję. Jest to świeża sprawa, która przyszła w dniu dzisiejszym.
Dzisiaj. Panie Przewodniczący, ja będę monitorował i będę informował radnych na każdych komisjach w dalszym postępie tych prac.
Będziemy tak. Proszę pani.